Myślę, że bez pasji nie ma dobrej fotografii, nie ma niczego, co mogłoby stworzyć i być czymś niezwykłym, jeżeli tego nie kochamy, jeżeli tego nie chcemy lub chcemy to naprawdę dokładnie zgłębić. Zwierzęta są bardzo wdzięczne do fotografowania, a ich relacje z ludźmi jeszcze bardziej. Więc myślę, że bez niej, bez tej pasji, moje zdjęcia chyba nigdy by nawet nie powstały. Chodź. Chodź. Muszę przyznać, że jestem genetycznym psiarzem. Psy w moim życiu są od zawsze, w ilościach hurtowych również, a drugą ogromną pasją to jest pasja fotografii sportowej, fotografii dynamicznej, bardzo emocjonalnej, szybkiej. W psich zaprzęgach połączyły się te dwie pasje i stanowią dla mnie w tej chwili największą przyjemność i chyba najdłuższy projekt, który prowadzę od kilkunastu lat. Zwierzęta zaprzęgowe to są niezwykłe zwierzęta. To są zwierzęta, które są przez dwa tysiące lat selekcji ukierunkowane na pracę z człowiekiem, ale pracę bardzo samodzielną. Mam zaszczyt znać w Europie maszerów, którzy mają ponad siedemdziesiąt lat i nadal są top of the top. Mieszczą się w pierwszej dziesiątce najlepszych maszerów. To jest miłość na całe życie. Te zwierzęta są całym ich życiem, całą ich pasją i to jest droga, która się nigdy nie kończy. Mam zaszczyt ich znać, mam zaszczyt być jednym z nich i mam ten niezwykły przywilej, który pozwala mi pokazywać ten świat od samego spodu, od kuchni, od karmienia, od ich relacji, od przygotowań do wyścigu i to, co dzieje się po wyścigu, to, co jest niedostępne dla zwykłego turysty oglądającego wyścigi psich zaprzęgów gdzieś z trasy.
Tu mamy chaos startu. Czasami bywa i tak. To jest ich radość. Można powiedzieć, że ten pies uśmiecha się na starcie. To jest sam początek wyścigu. We Włoszech na wyścigach psich zaprzęgów zdarzyło się tak, że przyszło załamanie pogody. Ściana wody i praktycznie uniemożliwiało to jakiekolwiek fotografie. No ale wyścig trwa i ja mogę mieć tylko ten albo żadnego momentu. Stojąc w ogromnej pompie, zaczęłam fotografować psie zaprzęgi jak w waterplashach, gdzie woda rozbryzgiwała się, ja praktycznie nic nie widziałam, wszystko było zaparowane i musiałam tak blisko zacząć fotografować, że praktycznie one były z nos w nos. I ku mojemu największemu zdziwieniu jedno z tych zdjęć pewnego hiszpańskiego maszera dostało się na cover okładki kultowego amerykańskiego magazynu, który nazywa się Alaskan Mushing Magazine i jest moją wielką dumą, ponieważ moje zdjęcie jest koło zdjęcia Leonarda Sepali. To jest legenda amerykańskiego mushingu. W sposób, jaki robię zdjęcia, to nie jest seryjne robienie zdjęć, bo wtedy gubimy to, co nam powinno być w nim, czyli kadr, światło i tą całą techniczną stronę. Wybór naciśnięcia migawki musi być bardzo odpowiedzialny. To nie może być przypadek, że właśnie wtedy to musi być wycyzelowane, to musi być bardzo wymyślone. Naciśnięcie migawki to jest taka praca, która jest poprzedzona i wielogodzinną pracą nad tym kadrem w terenie. Przygotowujemy się dokładnie tak, jak przygotowujemy się do każdego zdjęcia sportowego. Musimy znać teren, musimy znać światło, musimy wiedzieć, jakie będą parametry tego zdjęcia. Musimy to wszystko mieć w głowie, żeby później ten przypadkowy kadr, przypadkowy kadr był właśnie tym kadrem, którego szukamy, którego, który udało nam się wycisnąć z rzeczywistości.
Bo ja mam swoją dynamikę. Ja jestem osobą niezwykle uzależnioną od adrenaliny. Lubię szybkość i lubię ten moment, w którym wiem, że coś mogę mieć, ale mogę też stracić. I w fotografii bardzo często dla swojej własnej przyjemności robię zdjęcia, w których zwierzęta są bardzo blisko mnie i wtedy mam dwa do trzech ujęć i spustu migawki, kiedy albo mam to, albo nie. I to jest tak, że aż gdzieś tam ciarki prze-, przechodzą przez plecy, jeżeli mi się to uda. Wyścigi psich zaprzęgów to przede wszystkim jesień i mamy wtedy dryland, czyli w błocie albo w tak pięknych dziś jak dzisiaj okolicznościach przyrody, ale przede wszystkim to jest zima i sezon kończy się w maju, natomiast fotografia dobrze, kiedy trwa i kiedy nas bawi przez cały rok. Więc kiedy psy mają urlop, kiedy jest ciepło, wykorzystujemy ten moment na warsztaty fotograficzne, ucząc innych, jak dobrze jest sfotografować takie cudeńka. A z drugiej strony jest też tak, że to ćwiczenie to tak jak w strzelectwie. Musimy cały czas ćwiczyć, żeby nam ta umiejętność nie umknęła. I wtedy fotografuję tu, w ogrodzie, czasami w pantoflach, czasami w piżamie, wychodząc rano. I te zdjęcia są równie, równie satysfakcjonujące jak te, które robię dokumentując wyścigi psich zaprzęgów. Drugą częścią mojej fotograficznej pracy, mojej fotograficznej drogi są portrety ludzi, którzy pozwalają mi fotografować siebie w opowiadaniu. Stosuję światło tylko naturalne, światło zastane. Kreuję całą rzeczywistość wokół nich za pomocą światła zastanego. To jest rozmowa, luźna rozmowa. Najczęściej rozmowa o pasji, o naszych zainteresowaniach, kiedy ludzie zaczynają się otwierać, kiedy zaczynają im błyszczeć oczy, kiedy zupełnie zapominają o tym, gdzie są, czym się zajmują i o tym, że w dłoniach mam aparat, który ich fotografuje. To są portrety momentalne. To jest ten moment, w którym przez sekundę popatrzą na mnie w aparat i staram się Tak jak w fotografii sportowej, wyłowić dokładnie ten moment, w którym oni patrzą na mnie swoimi błyszczącymi od emocji oczami. Czy one piękne wychodzą? Ci ludzie są piękni. Ci ludzie są piękni w swoich opowieściach o sobie, o swoich pasjach, o swojej rodzinie, o tym, co w życiu przeżyli. I staram się fotografować ich emocje i to piękno, którego czasami zapominają, a które w nich jest. Największą satysfakcję, którą kiedykolwiek miałam, to kiedy dostałam maila od jednego z czołowych hiszpańskich maszerów, który podziękował mi, nie znając mnie zupełnie, podziękował mi i powiedział, że nareszcie fotografuje ktoś tak, jak on sam czuje w sercu i widzi to na moich zdjęciach.